Oliwka, nie uwierzysz, co się stało. No co niby, dostałaś blisko od taty 100 złotych i się znowu tym podniecasz, czy co? Nie, coś to szalałaś. Kasa to tam jest, wiesz, to tam nieważne. Chodzi o coś całkowicie innego. Zgaduj, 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 o co chodzi.
No nie wiem, co... Nie mam pojęcia, gadaj od razu, a nie baw się ze mną jakieś gierki.
Dobra, to uważaj. Ostatnio byłam w parku, tak jakoś, wiesz, no, znaczy ostatnio, to było jakoś z miesiąc temu i poznałam fajnego chłopaka i nie uwierzysz, ale jesteśmy razem w związku.
Czekaj, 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 jak to chłopaka? Czy ty chcesz mi powiedzieć, że masz chłopaka i nic mi o tym nie mówiłaś, że się z kimś spotykasz?
No wiesz, nie chciałam nic mówić, nie chciałam tego zapeszyć, ale już od wczoraj jesteśmy oficjalnie razem, więc dzisiaj ci to musiałam powiedzieć.
Aha, okej. A co z naszą zasadą bestii? Przecież obiecałyśmy sobie, że w tym roku szkolnym nie patrzymy na żadnych chłopaków, a ty już miesiąc temu wszystko zdradziłaś, jesteś niepoważna.
No wiem, ale wiesz, to tylko taka zabawa była, no chyba nie brałaś tego na poważnie.
Ale ty jesteś wrednym szczurem, jeszcze taka fałszywa i my jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami? Chyba cię coś pogrzało, nie chcę cię znać.
Nie no proszę, nie rób focha. Chcę cię, wiesz, z nim zapoznać, zobaczyć, czy w ogóle on mi dla mnie pasuje, jeśli nie i powiesz, że jest jakimś red flagiem, to zerwę z nim specjalnie, specjalnie dla ciebie.
No dobra, to na następnej przerwie zagadaj z nim i chcę go zobaczyć, który to jest. A on jest z której w ogóle klasy?
No on jest chyba w trzeciej, do trzeciej A chodzi.
Myśli chłopak z trzeciej A? Oby to nie był czasem Oliver, bo normalnie się załamię. Przecież to jest mój crush dzieciństwa. Mam nadzieję, że to nie jest on.
Dobra, bestii, to ja lecę na lekcję i widzimy się na następnej przerwie, okej?
No dobra, dobra, to dawaj, następna przerwa, pokazujesz mi swojego nowego boja.
Na następnej przerwie.
No hej, moja kochana myszko, jakie dziś mamy plany? Może pójdziemy do kina na jakąś rendezvous? Co ty myślisz, moja misi, mysi, mysi, pysi?
<laughs> Czekaj, przestań, nie teraz. Muszę ci coś powiedzieć, a bardziej przedstawić. To jest, zobacz, to jest moja przyjaciółka Oliwia, moja najlepsza bestii i to jest, wiesz, najlepsza przyjaciółka, więc musisz ją dzisiaj poznać.
Myśli. Co? Tosia i Oliver, oni są razem? Czy to są jakieś żarty? Przecież to jest chyba jakiś koszmar. Oni nie mogą być razem ze sobą. Przecież to jest mój crush. On jest taki słodki.
No hej, koleżanko, to ty jesteś Oliwia, tak? Dobrze zapamiętałem?
Tak, tak, tak. Ty jesteś Oliver, co nie? Ten z trzeciej A czy B. Chyba kojarzę cię w ogóle z tej klasy, wiesz?
O, serio? To nawet nie wiedziałem. Wiesz, tu jest tyle osób w szkole, że ja mam ciężko ludzi w ogóle rozpoznać, ale miło, że mnie w ogóle kojarzysz.
Ale powiem wam, że jestem mega w szoku. Oliver i Tosia, no nie wiedziałam, że będziecie ze sobą razem. To jest dla mnie mega szok. Ale powiem ci, Oliver, jesteś mega, ale to mega przystojniak.
<laughs> Dzięki, dzięki, dzięki za te miłe słowa. Ty też jesteś nawet ładna.
Ej, czekajcie! Co wy ze sobą gadacie? Przystojny, ładny, czy was pogrzało? Oliwia, o co ci chodzi?
Ale co? Ale o co chodzi? Ja nie rozumiem.
Jesteś jakaś zazdrosna, czy co? Czy jakaś pygmy girl? To jest mój chłopak i masz do niego tak nie mówić. Oliver, ty też te słowa wycofaj. Jesteś mój, a nie będziesz jakiejś dziewczyny podrywał. To jest jeszcze w ogóle moja bestia. Jak możecie tak do siebie mówić? Jeszcze przy mnie tak do siebie się podrywać nawzajem?
Ja pidi, to się ogarnie się, przecież nie, ja tylko, wiesz, stwierdzałam fakt, że jest przystojny i tyle, nie miałam nic złego, żeby na myśli, żeby go podrywać czy coś, no, nie bądź taka zazdrosna.
No, wyluzuj, wyluzuj, Tosia.
No dobra, dobra, ale żeby mi to było ostatni raz, nie chcę takich słów nawet słyszeć, bo później wiecie jak to się później kończy, że tutaj ładne, przystojne, a później będą dalsze kroki i jeszcze wszystko się zniszczy. Dobra, chodź Oliver, idziemy na przerwę, musimy razem pogadać i dzisiaj musimy pogadać nasze dzisiejsze plany.
No jasne, moja myszko, chodź, idziemy.
Przecież to są jakieś jaja, ona, Tosia, przecież ona nawet nie jest ładna i wyrywała mojego crusha, najlepszego crusha w szkole. Nie, tak to nie może być, ja go muszę jej odbić, nie pozwolę na to, aby ona z nim była, muszę jakiś plan wymyśleć. Dobra, wiem, pogadam z Myrą i muszę jej to wszystko powiedzieć, bo to jest niemożliwe, że ona jest moim crushem. Myra, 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 Myra.
Uspokój się, co ty tak się drzesz jak jakaś opętana, co ci do łba odbiło? Przecież słyszę cię cały czas, jesteś obok mnie.
Wiem, wiem, sorry. Słuchaj, wiesz, jaka akcja się odwaliła? Po prostu nie uwierzysz.
No co niby, opowiadaj, no co, dostałaś hajs jakiś znowu, czy nie wiem, dostałaś piątkę z matmy? Nie chcę się zgadywać.
Nie, nie chodzi o to. Tosia wyrwała tego Olivera, wiesz, którego mam na myśli, tego szkolnego crusha, on jest taki tuf, po prostu dramat.
Serio? Oni są razem? Wow, to w sumie gratulacje! Nie wiedziałam, że ona będzie kiedyś z nim. Ona nie jest nawet jakaś ładna generalnie, nie?
Gratulacje? Czy ty jesteś jakaś normalna? Ona nie może być z nim, ja go muszę jej odbić i ty mi w tym pomożesz, okej?
Czekaj, czekaj, jak odbić? O czym ty gadasz? Przecież to jest twoja bestie. Nie możesz jej odbijać chłopaka. Ty jesteś poważna?
Nie interesuje mnie to, że jest moja bestii. Walić tą znajomość, ja go muszę mieć. Nie pozwolę na to, aby ta żmija była z nim. Ja go muszę mieć. On musi być mój i musimy wykonać jakiś plan, że on ją zdradza. I jak oni się rozstaną, wtedy ja do niego się zbliżę i go poderwę.
Wiesz co, nie wiem, czy chcę ci w tym pomagać. To jest generalnie mega toksyczne i nie powinno się tak robić.
Nie interesuje mnie to, ona dobrze wiedziała, że to jest mój crush, ale nie chciałam nic o tym mówić, okej? Ja już jej kiedyś o tym dawno, dawno temu mówiłam i patrz, i ona sobie z nim teraz będzie tak po prostu, a ja mam się temu przyglądać?
No to jaki masz niby plan? Co ty chcesz w ogóle zrobić?
Po szkole widzimy się w parku i tam ci wszystko opowiem.
Dobra, stara, to nawijaj, jaki jest plan?
To tak, robimy tak. Jak Oliver będzie sam gdzieś na ławce w szkole, do niego podejdziesz i zaczniesz z nim gadać. I ja w międzyczasie z daleka będę robiła fotki i spróbuj dać mu buziaka.
Buziaka, ty jesteś chora? Jak mam go tak po prostu pocałować? Nie będę tego robiła jeszcze za darmo. Oszalałaś? To jest za duży przypał, żeby takie coś robić w ogóle.
Jeśli to dla mnie zrobisz, dam ci całe moje kieszonkowe, 1000 złotych, okej? Tylko to się musi udać. Ja zrobię fotki i później pokażę wszystko Tosi. Ona na pewno z nim wtedy zerwie.
Myśli, w sumie za tysiaka? Czemu by takiego czegoś nie zrobić? Dobra, wejdę w ten układ.
To co, to co, to co? Odpowiadaj proszę, no i zgodzisz się, please, Myrka, moja bestie.
Dobra, umowa stoi. To kiedy zaczynamy nasz chytry plan?
Jutro ogarnę fajny aparat i masz do niego po prostu podbić na ławce szkolnej albo gdzieś przed szkołą, tylko on musi być sam, a Tosia musi, wiesz, gdzieś. Ja muszę jakoś to załatwić. Dobra, widzimy się jutro w szkole i robimy ten cały plan, okej?
Okej, tylko pamiętaj, aby kasę wziąć i pokazać, że ją faktycznie masz, bo za tysiaka spoko, zrobię to.
Oki, to do jutra, pa pa!
O kurczę, widzę ich. O, tam chyba Oliver i ten, jak on, co to za ziomek jest, ale ten Oliver faktycznie jest mega hot i ten jego pasek Louis Vuitton, on chyba jest z bogatej rodziny. Nie dziwię się, że ona na niego tak leci, też by na niego tak leciała. Dobra, rację żyję, podchodzę do nich. Siema, chłopaki.
Siema, co tam słychać? Kim jesteś w ogóle?
Jestem Myra i tak pomyślałam, że was podbiję, bo w sumie wyglądacie na mega spoko chłopaków.
<laughs> Dobra, nie musisz tak się stresować, koleżanko, wyluzuj. Wiem, że jesteśmy przystojni, ale nie bój się, jesteśmy mega w porządku goście.
No wiem, wiem, ale mam takie pytanko, mogę je wam zadać?
No jasne, dawaj, nawijaj, od tego tu jesteśmy chyba, nie?
Myśli, ale on ma taki niski, piękny głos. Chyba też o nim krasza złapała.
Myśli, ta dziewczyna jest nawet mega ładna. Pewnie przyszła, aby mnie poderwać. <laughs> W końcu ja mam tutaj najlepsze branie u dziewczyn w tej szkole.
Dobra, to słuchaj, kolego, czy możemy na chwilę razem pogadać, tak wiesz, sami ze sobą, bez tego twojego drugiego kolegi?
W sensie, że ze mną? Ze mną chcesz gadać na osobności?
No tak, tak, chodź na chwilkę, proszę, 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 proszę.
Tylko wiesz, no, ja mam dziewczynę i jak ona zobaczy, że gadam z tobą jeszcze, to będzie trochę mega przypał. Ale wiesz, jeśli szukasz chłopaka i ci się podoba, to mój kolega jest wolny, Tymuś, możesz go podrywać, jak chcesz. <laughs>
Nie, coś to szalałeś, po prostu mam do ciebie bardzo ważne pytanie. Takie wiesz, takie prywatne. Chodź na chwilkę, proszę.
No dobra, to dawaj, sorry, Tymo, muszę pogadać z koleżanką, widzisz, o co chodzi.
Luzior, luzior, idźcie, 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 pogadajcie, ja poczekam sobie.
No to więc o co chodzi, koleżanko? Jak masz w ogóle na imię?
Jestem Myra i ty jesteś Oliver, co nie?
Tak, skąd znasz w ogóle moje imię?
No wiesz, każda dziewczyna zna twoje imię, w końcu jesteś szkolnym crushem i jesteś taki hot, że...
Czekaj, czekaj, zastopujmy to na chwilę, bo jak ja ci mówiłem, że mam dziewczynę i nie chcę, żebyś tak do mnie mówiła, dobra, bo będę miał mega przypał, nie chcę jej zdradzać.
Ale to tak nie chodzi o to, wiesz co chodzi, jesteśmy do siebie po prostu stworzeni.
Ty jesteś nienormalna, idę od ciebie, ty jesteś jakaś powalona, weź, wynocha stąd i nie chcę ciebie znać nawet. Fu, ale śmierdzi.
Co? Że ja śmierdzę? Co za cham, jak on tak w ogóle do mnie może mówić? Dobra, idę do Oliwii spytać w ogóle, czy udało jej się te fotki zrobić. I jak stara, udało się coś nagrać? Masz jakieś nagrania? Wiesz, że ja się prawie spaliłam ze wstydu, co ja w ogóle odwaliłam, to jakiś dramat, nie wiem, co mi do łba odbiło.
<laughs> Stara, to było takie tu, normalnie jesteś Sigma Skibidi Toilet, jesteś normalnie niepoważna, ale to jest, takie są dowody teraz na zdradę, że ja zaraz idę do Tosi i wszystko pokażę te fotki, ale będzie sztosik i pewnie nim rzuci i ja go sobie zdobędę.
<laughs> Dobra, ale wiesz, jak, wiesz, kasa, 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 kasa.
Dobra, jaka tam kasa, uspokój się, dam ci kasę jak cała... Idę na razie do Tosi, a po szkole widzimy się, pójdę do domu i dam ci kasę, okej?
No dobra, dobra, no to widzimy się po szkole i ja chcę dzisiaj mieć tą kasę, bo już, wiesz, zaplanowałam sobie wydatki, co dzisiaj sobie kupię, więc dzisiaj ma być hajs, okej? Tak jak obiecałaś.
No wyluzuj stara, idę do Tosi i widzimy się po szkole. Elo!
No w końcu cię spotkałam, gdzie ty chodziłaś cały czas? Piszę ci SMS-y od rana, ty no się do mnie nie odzywasz. Gdzie ty się podziewałeś przez ten cały okres czasu?
Wiem, wiem, sorki Tosiaczku, ale miałam sprawdzian z matmy i siedziałam, wiesz, w bibliotece i zakuwałam wszystkie wzory na pamięć.
A, okej, luzik, luzik, co tam u ciebie w ogóle słychać?
Słuchaj, no nie wiem, jak ci to powiedzieć, to jest mega przykra sytuacja, ale nie wiem, czy ci to mogę powiedzieć.
No, co się stało, gadaj, o co chodzi? Może jesteśmy, wiesz, w końcu bestii i musimy się nawzajem wspierać, więc gadaj szybko.
Znaczy, To nie chodzi nawet o mnie, tylko bardziej o ciebie, nie? I o twoje... Jak to powiedzieć? O twój związek, to jest mega przykre.
Co masz na myśli? Możesz mówić trochę jaśniej?
Dobra, patrz na to.
Oliwia pokazuje nagranie Tosi.
Czekaj, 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 co? Kto to w ogóle, co to za laska i czemu ona całuje się z moim chłopakiem?
No wiem, mega mi przykro, ale widzisz, no, szkolny crush chyba każdą dziewczynę podrywa, to jest jakieś mega smutne. Ale, no, widzisz, on cię zdradza, musisz chyba z nim zerwać.
Co za szczur wredny i zdrajca, on jest takim draniem, nie wiedziałam, idę z nim pogadać na poważne rzeczy, to jest, muszę z nim zerwać. Dzięki za to, skąd ty masz to w ogóle nagranie?
No jakaś koleżanka mi podesłała, taka, wiesz, taka Basia, nieważne, no, ważne, że jest to nagranie i kto co nagrał, to nie ma żadnego znaczenia w tym przypadku.
W sumie racja, i do tego Olivera zobaczy, że tego bardzo pożałuje, wredny szczur! Ty wredny chamie, jak możesz mnie zdradzać? Widziałam całe to nagranie. Serio, jesteś taki podły?
Co? Jakie nagranie? O czym ty, Tosia, do mnie mówisz? Ja bym cię nigdy nie zdradził.
A ta dziewczyna cię całowała na przerwie? Co to miało być? Co to miało znaczyć? Widziałam to całe nagranie. Jesteś podły, że mnie zdradzasz. Zrywam z tobą, nigdy już nie będziemy do siebie, nie wrócimy. Jesteś wredny i tyle.
Czekaj, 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 to jakieś nieporozumienie, ja ci to wszystko wytłumaczę. Ja mam na to dowody, stałem z Tymkiem tutaj na przerwie, tutaj ostaliśmy. Ona do nas podeszła, powiedziała mi, że chce z nami pogadać na osobności. Ja mówiłem, że mam dziewczynę, że nawet nie chcę jej zdradzać i nie chcę nad z nią gadać, a ona powiedziała, chodź, chodź, to bardzo ważne i nagle zaczął mnie całować. To jest jakaś psycholka. To mam... Tymek może ci wszystko potwierdzić.
Wiesz co? Pewnie jesteś jak każdy chłopak, tylko potrafisz jakieś farmazony gadać, mówić miłe słówka, potem i tak zdradzisz, więc daj mi spokój, odchodzę od ciebie, nara!
Nie, proszę, proszę, nie możesz mi tego zrobić.
Koniec. Widzowie, jeśli chcecie część drugą odcinka, napiszcie part 2, zostawcie łapkę w górę i podbijcie film. Dziękuję.